Flash integracyjny w 120 sekund dookoła integracji.
Elmi Abdi jest Somalijczykiem. Przyjechał do Polski w 1996 roku, kiedy w jego kraju panowała wojna domowa. Spotkał się wówczas z ciepłym przyjęciem ze strony naszych rodaków.
Pierwsze wrażenie, które w ogóle spotkałem tutaj w Polsce, spotkałem bardzo dobrych ludzi, którzy mi przyjęli, dali mi gdzie spać, co jeść i tak dalej. I to mi dało taką poczucie, że tu może być moje miejsce.
Niestety nie zawsze Polacy byli dla niego pomocni. Bywało też tak, że Elmi spotykał się z objawem nietolerancji. Oczywiście nie na każdym kroku, takie sytuacje jednak wywołują wśród obcokrajowców stereotypowe myślenie wobec nas.
Jesteśmy tutaj jako gości. Mi się wydaje, że społeczeństwo polskie nie jest otwarte, żeby poznać obcokrajowców. Dlatego integracja z Polakami jest naprawdę bardzo trudna i ciężka. Cały czas bierzemy pierwszą inicjatywę, żeby na przykład zaprosić Polaka, na przykład, żeby nam poznało. Miało to być na odwrotnie. Dobrze by było, żeby Polacy chcieli nas poznać. Wtedy oni będą wiedzieli, z kim mają do czynienia, z kim będą mieli jako sąsiad. Dotarcie do Polaków jest naprawdę bardzo ciężko. Ogólnie Polacy to jest taki naród, naprawdę bardzo dobry, gościnny i tak dalej, ale wśród nich jest parę osób, które mogą zepsuć całą reputację polską.
Szkoda by było, żeby ludzie tolerancyjni musieli wstydzić się ze swoich rodaków. Starajmy się pomagać, a przynajmniej nie przeszkadzajmy. Nie musimy zgadzać się z innymi, ale wystarczy spróbować zrozumieć drugiego człowieka. Katarzyna Leszczyńska, do usłyszenia.
Audycja jest współfinansowana ze środków Europejskiego Funduszu na rzecz Integracji Obywateli Państw Trzecich, budżetu państwa oraz środków własnych Stowarzyszenia Solidarności Globalnej. Wyłączna odpowiedzialność za emitowane treści spoczywa na Stowarzyszeniu Solidarności Globalnej i Komisja Europejska nie ponosi odpowiedzialności za sposób wykorzystania udostępnionych informacji.